Tak upolitycznionej, z tak silnym politycznym wpływem kancelarii prezydenta my chyba jeszcze w Polsce nie mieliśmy. Miał być niezależny Karol Nawrocki. Buduje Prawo i Sprawiedliwość taki obraz, że Karol Nawrocki nie zgadza się na Przemysława Czarnka. Ja mam wrażenie, że to była po prostu taka informacja, która została wypuszczona po to, aby budować cały czas jakiś taki wizerunek niezależności Karola Nawrockiego, a de facto tam mebluje kolor ścian i to, kto przy biurkach będzie siedział.
Mhm.
Tam mebluje wszystko Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość.
Czyli wprowadzono na chwilę Czarnka jak przysłowiową kozę, a potem tę kozę wyprowadzili, wszyscy się ucieszyli, a wszedł Bogucki z Andruszkiewiczem. Tak pan to widzi?
Ja myślę, ja myślę, że taki stary numer z rękawicą, czyli y, wystawiamy kandydata bardzo kontrowersyjnego, y, też posła, y, po to, aby prezydent mógł powiedzieć nie, z panem Czarnkiem to ja jednak dziękuję, nasze drogi muszą się rozejść, ale, ale jednocześnie
Mhm. Ale pan z Boguckim posłem się zna, bo pan ze Szczecina i poseł Bogucki też ze Szczecina. Jakim może być szefem kancelarii?
tak. No, widzę tutaj, że jest bardzo <clears throat> pracowity i bardzo zdeterminowany. E, widzę też e, taką dużą zapiekłość od momentu, kiedy do Sejmu dostał się pan poseł Bogucki. Ja tak jak powiedziałem, ja mam takie wrażenie, że to nie tworzy się dzisiaj kancelaria e, prezydenta, tylko tworzy się tam sztab wyborczy, e, który